Cześć, tu Gryfon. Yy, oj, dobra. Yy, to jest yy, odcinek drugi yy, Lego Digital Designer. Tu będziemy takie średniowieczne budowle budować. Takie trochę mityczne, średniowieczne. Że będą typu, tego typu trolle, gobliny i tak dalej. To może teraz zrobimy um, pojazd, y, jakieś stworzenie, y, tak, pojazd szkieletorów. Ym, pierwszym krokiem będzie zrobienie szkieletorów. Yy, potrzebuję, zaraz tu pokażę części. Yy, to ponownie ja przygotowałem części do naszych szkieletorów. Yy, I ustawiamy je tak. Ym, właśnie tak. I, I teraz używamy sekcji Clone Tool. Widzicie tutaj takie dwa klocki na, na górze. I widzicie, teraz mamy dwóch. Teraz dajemy tak. Mamy dwóch szkieletorów. I dajemy do... Tak. Tarczę. Możemy tą rękę tak trochę yy, hinge tool zrobić. Czyli chyba coś, opcja zginania, zginania. Ej, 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 ej. Właśnie. No i teraz tarczę musimy przesunąć. Właśnie tak. I dajemy mu maczetę. Temu też. Następnie yy, yy, pokażę wam hełm. Yy, sorki, yy, ja tu ten, yy, coś mi nie działały klawisze, ale przygotowałem te części yy, dla nasz, yy, do, nasze, yy, do naszego pojazdu. I hełmy dla kościotrupów. Do tego złotego generała dajemy złoty, a do tego y, zwykłe ataki. I możemy odwrotnie przymoco- przymocować rogi do tego faceta. Tak, a do tego gościa Tak. I mamy szkieletory. Następnym krokiem będzie zrobienie ich pojazdu takiego konnego. Więc najpierw tak ich zrobimy. A potem tak. Ym. Ha. Aha, dobra. Yy, potrzebujemy innej części, którą zaraz zresztą znajdę. Gdzie te są dokumenty? O, to, takie, mm, jeszcze jedną część. Taką, o to, właśnie. I teraz robimy ta, co? Yy. Aha, rozumiem. Dobra. Teraz robimy tak. I tak. Teraz dopiero możemy zamontować koła. Następnie stawiamy szkieleta na tym. Oj. Yy, dobra, yy, tak się właśnie używa sekcji klontu do przenoszenia. Tak. I właśnie. Możemy teraz toczyć walkę między rycerzem a szkieletorami. Dziękuję, oglądajcie, subskrybujcie i w ogóle.